Cześć kochani, witam Was z Bang Tao na Phuket, najbardziej prestiżowej dzielnicy w tym momencie, gdzie znajduje się piękna, długa plaża, beach cluby, restauracje, usługi na najwyższym poziomie, gdzie żyje się w tym momencie najlepiej. Jest to doskonała lokalizacja, która dynamicznie się rozwija. Ceny wynajmu mieszkań należą do najwyższych na całej wyspie, a popyt na nie utrzymuje się przez cały rok. Dodatkowo lokalizacja w odległości zaledwie trzydziestu minut od międzynarodowego lotniska na Phuket sprawia, że jest to idealne miejsce na inwestycje. Tak wielu z Was pyta mnie o inwestycje w Tajlandii i nieruchomości, że chcę Wam pokazać bardzo wyjątkowy projekt. Chodźmy. Hi.
Welcome to the Zero Bangtao.
Thank you. To jest Wit, właśnie deweloper tego projektu. Wszystko Wam zaraz pokażemy.
Very nice to meet you.
Słuchajcie, właśnie ten projekt jest wyjątkowy, ponieważ ma rozwiązania ekologiczne. Panele słoneczne, ma system filtracji wody i naprawdę w Tajlandii się zazwyczaj, zazwyczaj takimi rzeczami nie przejmują, budują na masę, a tutaj jest zupełnie inaczej. Jest to projekt od dewelopera z dwudziestoletnim doświadczeniem, który budował wcześniej w U K, a teraz właśnie ma projekt w Tajlandii. Pokażę Wam teraz, jak wygląda takie właśnie przykładowe mieszkanie. No wiecie, to jest jakby taka, no nie makieta, ale możemy je zobaczyć w środku. Otwiera się przez e, palec, słuchajcie. Zapraszam, zapraszam. Tak może wyglądać e, Wasze mieszkanie.
To jest nasze trzydzieści sześć metrów kwadratowych w układzie otwartym.
So this is, uh, this is actually our uh, thirty-six square meter open layout.
Mhm. Z jedną sypialnią i właśnie taką otwartą, fajną przestrzenią. Zazwyczaj w mieszkaniach takiego rozmiaru kuchnie są małe, a tutaj jest całkiem spora, słuchajcie. Możecie sobie gotować i jest też miejsce oczywiście na pralkę czy na zmywarkę, mogą być w tych miejscach. Teraz są szafki, tak, ale normalnie tutaj możecie sobie wstawić, bo jest miejsca naprawdę dużo. Co ważne, tutaj mamy zamontowany filtr wody od razu, bo w Tajlandii, słuchajcie, nie pije się wody z kranu, to jest niebezpieczne. A tutaj przez te rozwiązania, no jest to nowy projekt, wszystko jest nowe, są filtry, nie musicie się o to obawiać. I wielka lodóweczka. Przejdźmy teraz do sypialni. Łóżko, szafa, gdzie możecie trzymać swoje rzeczy. Wszystko jest w takich kolorach naturalnych, beże, zielenie, wiecie, jak, jak ziemia, tak? Łóżko całkiem wygodne. Łazienka z kabiną prysznicową, akurat w tej wersji. Możecie mieć oczywiście wannę, bo jest tutaj dużo miejsca. Kolory też stonowane, jak w całym mieszkaniu, wysokiej jakości wykończenie. I co ciekawe, możecie przesunąć też ścianę, bo teraz łazienka jest trochę większa niż sypialnia, tak mi się wydaje. Ale wiecie, to jest tylko przykładowy projekt, więc sobie to możecie zmodyfikować jak tylko chcecie.
Myślę, że tutaj będziecie spędzać najwięcej czasu w salonie właśnie i w kuchni, gdzie ta przestrzeń jest naprawdę mm, to duża. I on, słuchajcie, jest najbardziej popularny w tym momencie, właśnie się wyprzedaje w takiej konfiguracji. I pokażemy Wam rozwiązanie, które tutaj macie, czyli jest Smart Home System, tak? Możecie kontrolować wszystko z telefonu, z Siri.
Close the curtains, please.
I się zamykają. <laughs> Tak to wygląda. Tak samo ze światłami. Magic. Czyli możecie też po polsku używać spokojnie, nie martwcie się o to. Bardzo łatwe rozwiązania, jak kupujecie takie miejsce na inwestycje, możecie właśnie używać kluczy w telefonie lub kodu i możecie to zmieniać, więc bardzo łatwo tym wszystkim zarządzać.
Z tej strony budynku masz naprawdę ładny widok na góry, dlatego podkreśliliśmy balkony.
Side of the building, you have really nice balcony. That's why we emphasized on balconies, all of the front of the building actually.
Cały front budynku w rzeczywistości, a od tyłu mamy widok na morze, ale głównie na ładny zachód słońca.
So, uh, and uh, on the back side we have the, but mostly like the nice, nice sunset view. So that's why we try
Dlatego staramy się zrobić basen na dachu i bar.
pool and bar.
Mhm. To tak, z tej strony mamy widok na góry, a z tamtej na, wiecie, na morze, więc będziecie widzieć zachody słońca, ale też dużo zieleni w okolicy.
We specialize actually in sustainability.
Specjalizujemy się w zrównoważonym rozwoju.
Our last project, the Zero Wimbledon, got an energy efficiency award for the best energy efficient project in the whole London.
Nasz ostatni projekt, Zero Wimbledon, otrzymał nagrodę za najlepszy projekt energooszczędny w całym Londynie.
So we wanted to bring the same technology to Phuket.
Więc chcieliśmy zastosować tę samą technologię w
To nie jest tak, że kupujecie tylko mieszkanie, tu jest cały kompleks, gdzie jest basen na dachu, jest siłownia, jest spa, jest ogród, jest klub dla dzieci, jest miejsce, gdzie możecie pracować, jest restauracja, nawet miejsce ładowania samochodów. Naprawdę jest to taka przestrzeń, gdzie macie po prostu wszystko w jednym miejscu. Nie będę Was zanudzać w tym biurze, bo idzie zachód słońca, więc chcę Wam pokazać, jak blisko jest do plaży. Dokładnie osiem minut mi pokazuje jazdy. Proszę, czekaj na mnie, zachodzie słońca. <laughs> Więc widzicie, jestem szybko przy plaży i przy beach clubach, bo słuchajcie, Bang Tao, czyli ta lokalizacja, gdzie jest inwestycja, to jest w tym momencie najlepsza dzielnica do mieszkania na Phuket. Gdybym miała się przeprowadzać jeszcze raz osobiście, to na pewno byłoby tutaj, przez to, jak w ostatnim czasie się ona rozwinęła, jakie ma możliwości, ile tu jest rzeczy do robienia. Um, bo wiecie, u mnie na południu jest fajnie, ale tutaj jest lepiej. A oto jeden z moich ulubionych.
Mm-hmm. Yeah, okay, yes, thank you. To jest mój stoliczek i dlatego właśnie kocham życie na wyspie. Przez takie momenty, które mam na co dzień, a nie na wakacje czy od święta. Naprawdę, to już wspominałam, to jest Bang Tao Beach. Jedna z najdłuższych w ogóle plaż na całym Phuket. Wszystko jest na bardzo wysokim poziomie, właśnie ta okolica, i przyznam, że jest najdroższa, ale właśnie ten projekt jest dosyć przystępny cenowo w porównaniu do innych, dlatego właśnie chcę Wam go pokazać, bo ceny zaczynają się od trzech milionów batów w tym momencie. One co prawda rosną co jakiś czas, kiedy się wyprzedają mieszkania i teraz po świętach chyba będzie znowu podwyżka, bo już dwadzieścia procent mieszkań jest sprzedanych i co rzadko się zdarza w apartamentach, w kondominium, ten projekt jest przyjazny dla zwierząt, bo to nie jest tak, że macie swoje mieszkanie i możecie trzymać tam zwierzęta w innych miejscach. Nie. Na to musi się zgodzić cały właściciel budynku, a w tym tak, bez problemu zwierzątka, przyjeżdżajcie, bierzcie swoje zwierzęta z Polski albo adoptujcie stąd i mieszkajcie w raju. Następnym razem może pokażę Wam właśnie takie najlepsze miejsca na Bang Tao, żebyście wiedzieli, jak wygląda dokładnie ta okolica, bo jesteście w Azji, a ma-, macie życie na bardzo wysokim poziomie, jakość usług, ale oczywiście dostęp do tych wszystkich tajskich i marketów i dogodności też, więc macie dwa światy. A poza tym jest tutaj bardzo blisko do lotniska, jakieś trzydzieści minut, więc na cały świat też macie loty. Na razie chciałam się z Wami podzielić tak na szybko tym projektem, bo naprawdę sporo osób inwestuje w tym momencie w mieszkania w Tajlandii. Jeżeli jesteście zainteresowani, po prostu napiszcie do mnie albo kliknijcie link w opisie. Mam nadzieję, że się zobaczymy po prostu w Tajlandii, a ja już się zabieram do tego, co tutaj mam. Buziaki, cześć!